Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Środa, osiemnastego listopada, kolejna pobudka z krypto ekipą. Słuchajcie, zaczynamy standardowo od naszej grupy Edukacja. Zapraszam wszystkich serdecznie, tysiąc czterysta sześć osób. Dzisiaj podamy Wam już wszystkie niezbędne informacje na temat tego, co się dzieje w grupie, a więc na temat naszego konkursu. Przypominam jeszcze raz, konkurs z okazji właśnie tysiąca osób na grupie Edukacja, nasi sponsorzy Gaminate, a więc firma z suplementami, Ministerstwo Książki, firma z Łodzi, sklep internetowy, gdzie macie książki i zabawki, nie tylko dla, dla młodych, ale również dla starych, książki edukacyjne, O S M Power, a więc firma, gdzie mamy bardzo dużo pozycji z rozwoju osobistego, firma Crypto kropka com oraz Ledger. To są nagrody, wartość wszystkich nagród ponad trzy tysiące złotych, także za różne tutaj zadania, za to, że jesteście z nami, takie podziękowanie od całej kryptoekipy właśnie do naszej społeczności. Dzisiaj będzie wszystko rozpisane, wszystkie nagrody, każdy sponsor, także do końca miesiąca zamkniemy ten temat, rozlosujemy to wszystko, rozdamy to wszystko również za aktywność, także w ramach podziękowania myślę, że nagrody dobre. Jeszcze raz dziękuję naszym sponsorom i dziękuję wszystkim, którzy wspierają krypto ekipę. Dobra, słuchajcie, przeskakujemy sobie do Bitcoina. No słuchajcie, puka ten Bitcoin do kolejnych drzwi, otwiera kolejne drzwi, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście. Wczoraj przebiliśmy poziom osiemnastu tysięcy, teraz mamy również lekko powyżej osiemnastu, widzę, że wróciło, bo dzisiaj była cena już szesnaście, szesnaście, siedemnaście, przepraszam, dziewięćset, także słuchajcie, ponad siedemnaście procent w ciągu siedmiu dni. No i dzisiaj wiele osób zastanawia się, co będzie dalej z ceną Bitcoina. Niektórzy mówią, że już lecimy to the moon, że kwestia nowego A T H to jest kwestia, kwestia miesiąca, być może czasu do końca roku. Niektórzy mówią, że, że przed pójściem po nowe A T H będzie korekta. Niektórzy mówią, że dopiero po nowym A T H będzie korekta, a niektórzy mówią, że tej dużej korekty nie będzie. Ja chciałem Wam dzisiaj pokazać tylko jeden ze scenariuszy. Oczywiście tych scenariuszy jest bardzo wiele. Natomiast chciałem Wam pokazać, co wydarzyło się na tym wykresie Bitcoina, jeżeli popatrzymy sobie długoterminowo od roku dwa tysiące trzynastego. Zobaczcie, w roku dwa tysiące trzynastym Bitcoin kosztował sobie około dwieście dolarów i w roku dwa tysiące trzynastym poszedł po, po nowe A T H, czyli zrobił wynik tysiąc sto dolarów. Później mieliśmy, później mieliśmy spadki i zobaczcie, że odrobienie tego, tego A T H trwało bardzo, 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 bardzo długo i dopiero w roku dwa tysiące siedemnastym wróciliśmy do tego A T H. A więc ponad trzy lata za-, zajęło Bitcoinowi, y, skumulowanie tej energii i powrócenie do tego A T H, które było ustalone właśnie na poziomie tysiąca stu dolarów w roku dwa tysiące trzynastym. Niektórzy mówią, że teraz mamy powtórkę, bo tak jak, tak jak tu widzicie, w roku dwa tysiące siedemnastym poszli, wróciliśmy do A T H, a więc wróciliśmy do poziomu tysiąc sto i to, co później się wydarzyło, myślę, że każdy wie, myślę, że każdy zna tą historię, kto jest dłużej na rynku, a więc rok dwa tysiące siedemnasty to najpierw by-, było powrócenie do A T H, a potem poszło to the moon i zrobiliśmy historyczny wynik, który ustalił cenę bitcoina na poziomie około, y, właśnie tutaj dwudziestu tysięcy dolarów, tam dokładnie dziewiętnaście tysięcy sześćset. No i później mieliśmy olbrzymie spadki i te spadki trwały praktycznie znowu można powiedzieć, że trzy lata, no bo do roku, do roku dwudziestego. A więc jeżeli popatrzymy sobie właśnie na tą cykliczność bitcoina i na ten scenariusz, który niektórzy coraz częściej przytaczają w mediach społecznościowych, wielu również traderów o tym mówię, mówi, że znowu mieliśmy tą kumulację, znowu mieliśmy ten okres od roku dwa tysiące siedemnastego i, mo-, i znowu mamy sytuację, kiedy bitcoin doszedł do roku dwa tysiące dwudziestego i znowu wraca do A T H, tak jak mieliśmy tutaj, i niektórzy mówią, że właśnie końcówka roku dwudziestego i rok dwudziesty pierwszy to będzie znowu pójście po nowy szczyt. Oczywiście, czy tak będzie, tego nie wiemy, natomiast jeżeli ta cykliczność się sprawdzi, to najprawdopodobniej może tutaj tak być. Natomiast zobaczcie, że o, o ile tutaj Bitcoin przebił, przyszedł do tysiąca stu, a więc zro-, powtórzył te A T H z roku trzynastego i zrobił tutaj wynik razy pięćset. Jeżeli powtórzymy sobie, jeżeli weźmiemy sobie tutaj, y, to, że może to się powtórzyć i Bitcoin powtórzy szczyt do tych dwudziestu tysięcy dolarów i zno-, znowu zrobi, i znowu zrobi taki wynik o tyle procent, co mieliśmy tutaj, no to to będzie to the moon. Oczywiście to jest tylko jeden ze scenariuszy. W międzyczasie, w międzyczasie, tak jak wiecie, góra, dół, góra, dół, góra, dół. Ja również liczę, że ten Bitcoin będzie bardzo mocno rósł, ale liczę, że będzie rósł przez długi okres czasu, być może przez cały rok dwudziesty pierwszy i liczę również na korekty na poziomie dwudziestu czy trzydziestu procent. Natomiast, tak jak mówię, jest to tylko jedna ze strategii. Dobra, słuchajcie, tyle jeżeli chodzi o cenę bitcoina. Śledzimy tutaj na bieżąco, cieszymy się, że bitcoin otwiera tutaj kolejne poziomy. Jeżeli chodzi o najważniejsze wydarzenia, zaczynamy sobie od tego, co dla mnie jest bardzo ważne, a więc rynek tokenów N F T. Rynek ciągle lekceważony przez społeczność, moim zdaniem rynek ciągle niedoceniony. Jak ten rynek wypali, jak ten rynek eksploduje, no to mam nadzieję, że wszystkie osoby, które korzystają z tych informacji na temat tego rynku, które dajemy, będą zadowolone. Obraz N F T jakiegoś tam artysty, nie znam gościa, sprzedaje się za sto dwadzieścia tysięcy dolarów na Unseen Art. Mega informacja, a więc tutaj to jest ten, ten Unseen Art, to jest właśnie ta giełda dla tokenów N F T, bazująca właśnie o N F T związane z dziełami sztuki. No i tutaj widać, że, że te N F T robi tutaj robotę i ludzie zaczynają takie obrazy właśnie w oparciu o tokeny N F T kupować. Mega, mega informacja. Pokażę Wam dzisiaj jeszcze jeden hit związany właśnie z tym rynkiem.
Także tutaj widać, że to się rozwija, dlatego właśnie ja uczestniczę w sandboxie, dlatego kupuję działki, dlatego kupuję wirtualną ziemię, dlatego kupuję assety, bo uważam, że ten rynek ma niesamowity potencjał i tak jak wiecie, te tokeny są, są dopiero czymś, co gdzieś tam dopiero się wdraża w ten rynek, ale ja uważam, że ci wszyscy młodzi ludzie, którzy teraz gdzieś tam grają na konsoli, grają w FIFA, grają w Minecrafta, prędzej czy później przerzucą się na gry online oparte właśnie o blockchain i liczę na to, że Sandbox będzie jedną z tych gier, która bardzo mocno tutaj wypali i zdominuje po prostu ten rynek. Także taka informacja dotycząca właśnie tutaj tokenów N F T. Myślę, że informacja bardzo dobra. Lecimy sobie dalej. Samsung będzie chronił pliki użytkownikom, użytkowników za pomocą blockchaina. A więc taka informacja, jak wiemy, Samsung jest bardzo przychylny, jeżeli chodzi o technologię blockchain. Samsung współpracuje dzisiaj już z kilkoma projektami, które kryptowalutowymi, także tych, tych partnerstw ma kilka. No i dzisiaj taka informacja, że właśnie dane będą tutaj, pliki użytkowników będą tutaj właśnie, będą tu chronione za pomocą blockchaina, za pomocą aplikacji File Share. Także mega informacja, Samsung idzie do przodu, Samsung robi portfele kryptowalutowe na swoich nowych telefonach, także, także tutaj to jest akurat firma, która jest tam gdzieś bardzo mocno przychylna, jeżeli chodzi o kryptowaluty. Kolejna bardzo dobra informacja, Airbnb doda płatność kryptowalutami, oczywiście ze znakiem zapytania, natomiast mamy tutaj dobrą informację, jest to firma, która zajmuje się najmem, wynajmem krótkoterminowym i ta firma złożyła w amerykańskiej Komisji Papierów Wartościowych prospekt dotyczący planowanej pierwszej oferty publicznej i w tej ofercie firma stwierdziła, że w niedalekiej przyszłości planuje dodać płynność kryptowalutami. A więc tutaj taka informacja, jest to gigant, jest to gigant z tamtego rynku dotyczący właśnie najmu mieszkań na krótki termin, także bardzo dobra informacja. Prędzej czy później wszystkie większe firmy, nie wiem, czy to firmy związane z transportem, takie jak Uber, czy tego typu podobne rzeczy, takie firmy właśnie tu jak Airbnb, myślę, że te wszystkie projekty prędzej czy później będą miały dodane właśnie płatność kryptowalutami, gdyż dzisiaj tego rynku po prostu nie można lekceważyć. Coraz więcej osób chce płacić kryptowalutami, coraz więcej osób chce używać kryptowalut i widać to, widać to już w poczynaniach tych dużych, tych dużych firm, a więc w poczynaniach tych gigantów. Lecimy sobie dalej. Ledger dodał możliwość pasywnego zarabiania na stablecoinach. To jest moim zdaniem absolutnie wiadomość dnia. Pamiętajcie, że dzisiaj Ledger jest jednym z bezpieczniejszych portfelów sprzętowych. Oczywiście musi on być używany w sposób bezpieczny. No i tu mamy taką, taką informację, że właściciele Ledger będą mogli udostępniać swoje U S D T, U S D C i D A I, a więc stablecoiny w zamian za odsetki. Środki wypłacane są na, do inteligentnego kontraktu Compound, a więc tu jest współpraca z Compoundem.
właśnie bezpośrednio za pośrednictwem aplikacji Ledger Live. Potem użytkownik otrzymuje odpowiednią ilość C-tokenów. A więc tutaj pasywna możliwość zarabiania. Ledger wchodzi w współpracę właśnie z Compoundem. Jak widzicie, tych możliwości mnożenia naszych stablecoinów jest coraz więcej. Bardzo cieszy mnie, że jest takie rozwiązanie na Ledgerze. Na pewno będę je testował. Ja Ledgera używam. Większość moich środków, a więc tych, tych powiedzmy tego głównego portfela leży właśnie na Ledgerze. Także myślę, że to jest opcja, która cieszy bardzo dużo osób. I tak jak widzicie, mamy tutaj U S D T, mamy Tethera, mamy U S D C. Jak ktoś nie lubi powiedzmy tych bardziej scentralizowanych, jest również D A I, a więc jeden z najbardziej zdecentralizowanych stablecoinów. Także mamy tutaj do wyboru bardzo, bardzo dobra informacja. Lecimy sobie dalej. Drugi najbogatszy człowiek w Meksyku zainwestował dziesięć procent swojego kapitału w bitcoina. To jest oczywiście taka wiadomość trochę z przymrużeniem oka, natomiast często mówimy o znanych osobach, często mówimy o osobach z giełdy, które inwestują, dywersyfikują swój kapitał właśnie w bitcoinie. No tutaj mamy, mamy podaną informację, że jedna z najbogatszych osób właśnie tutaj w Meksyku zainwestowała aż, czy przerzuciła dziesięć procent swojego portfela właśnie na inwesto-, na inwestycję bitcoinową. Bardzo dobra informacja. Także tego typu rzeczy, kiedy znani ludzie, kiedy bogaci ludzie mówią o tym, że inwestują w bitcoina, jest bardzo dobra. Wczoraj też mieliśmy informację o tym, że jakaś tam aktorka z Gry o Tron również gdzieś tam inwestuje w bitcoina, także jest coraz więcej tego typu informacji i są to na pewno dobre informacje, bo tacy ludzie, jak wiecie, mają dostęp do, do, do świata telewizji, do świata mediów i mogą gdzieś tam w, oczywiście na swój sposób tego bitcoina i te kryptowaluty promować. Dobra, słuchajcie, tyle na tyle, tyle na dzisiaj, jeżeli chodzi o wydarzenia. Lecimy do naszych projektów, bo dzieje się naprawdę dużo. Mieliśmy przerwę techniczną od północy do szóstej rano na aplikacji Crypto kropka com. Wszystko oczywiście było podane, wszystko wróciło już do normy. Natomiast to, co dzisiaj jest najważniejsze, to został zakończony syndicate na kryptowalucie Polkadot. Jestem mega zadowolony z tego syndicate i jest to kolejny syndicate, pokazuje, y, który pokazuje, że warto wspierać giełdę Crypto kropka com i warto po prostu na niej zarabiać. Jakie są wyniki? Już Wam pokazuję. Oczywiście są to moje wyniki. Y, ja mam, y, jeżeli macie minimum dziesięć tysięcy kro na stake, mogliście zrobić alokację na poziomie piętnastu tysięcy kro. Jeżeli chodzi o tą maksymalną alokację, słuchajcie, no to ja z tego mogłem tutaj wykorzystać, już Wam mówię, trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć kro poszło, reszta została tutaj zwrócona. Zobaczmy mniej więcej, jak to wygląda, jak to wygląda w liczbach, a więc trzysta dziewięćdziesiąt, trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć kro, a więc za dwadzieścia, dwadzieścia pięć dolarów w kryptowalucie kro poszło tutaj na alokację. No i za to dostałem, słuchajcie, już sobie to od razu przeliczymy.
żeby było widać, ile to jest. A więc za to dostałem dokładnie dwanaście kropka osiemdziesiąt osiem Polkadot, kryptowaluty D O T, dwanaście kropka osiemdziesiąt osiem. Już sobie to przeliczamy, tak żeby wszystko było czarno na białym, żeby było widać, ile te syndykaty dają zarabiać. sześćdziesiąt dolarów, czyli podsumowując, sześćdziesiąt dolarów dostałem, dwadzieścia sześć dolarów zainwestowałem, trzydzieści cztery dolary na czysto z jednego syndicate. Oczywiście ktoś powie, że to mało, natomiast pamiętajcie, że tych możliwości zarabiania na giełdzie Crypto kropka com i na aplikacji Crypto kropka com jest coraz więcej. Syndykaty są teraz mniej więcej dwa razy w miesiącu, raz jest lepiej, raz jest gorzej, natomiast ten był bardzo dobry. Dlaczego? Dlatego, że C R O ostatnio spadło, że po prostu ludzie zaczęli trochę mniej robić te syndykaty, a więc widać, że tutaj było mniej chętnych i to jest najlepszy moment, żeby mnożyć swoje właśnie C R O, żeby mnożyć swoje kryptowaluty. Oczywiście ja tego Polkadot nie będę sprzedawał, dlatego że Polka jest jednym z mocniejszych projektów w moim portfelu, natomiast mega udany syndicate, ponad trzydzieści dolarów na czysto, także ja tutaj jestem bardzo zadowolony. Słuchajcie, następny syndicate dochodzi, będzie na Renie, a więc już tutaj czekamy, już tutaj ja przygotowuję swoje środki dwudziestego czwartego listopada i to będzie kolejny syndicate, który znowu da nam tutaj zarobić nasze kryptowaluty, pozwoli nam kupić Rena za połowę ceny, także jeżeli nie macie jeszcze konta na giełdzie Crypto kropka com, link macie pod tym filmem, macie filmik na kanale, jak działa Syndicate, warto to sprawdzić, bo tak jak mówię, mimo osunięcia się ceny C R O, tutaj cały czas na bieżąco mamy możliwość zarabiania. Lecimy sobie dalej. Słuchajcie, dobra informacja w końcu z Sandboxa. Pamiętacie, ostatnio mieliśmy presale ziemi, trochę nieudany, wiele osób nie kupiło i nie mieliśmy tych działek premium właśnie z wioską Smurfów. No i mamy tu informację, że już przygotowują się do wydobycia tych tokenów N F T, czyli będzie tutaj już, będą to Smurfy, te dodatkowe assety za to, że kupicie działki premium wokół właśnie tej wioski Smurfów i informacja będzie tutaj ogłoszona, ogłoszona już na dniach. Moim zdaniem w tym tygodniu pójdzie, pójdzie informacja i od razu po weekendzie, poniedziałek, być może wtorek, ruszy kolejny presale, a właściwie dokończenie tego presale'a, który był. Ja tutaj będę oczywiście starał się kupić. Jeżeli chcecie, również za-, zachęcam, kupcie Sand trochę wcześniej, dlatego że jak pokażą assety, no to pewnie znowu cena Sandu pójdzie w górę. Jeżeli ktoś nie kupił w tej pierwszej fazie, to informacje oczywiście dostaniecie, przygotowujcie się do tego na spokojnie. Myślę, że poprawią się tutaj, że te wszystkie błędy wyeliminują i że ta faza pójdzie lepiej. No i to, co ja będę starał się tutaj kupić, to będę starał się kupić dwie albo trzy działki premium właśnie przy tej wiosce premium, ze względu na te dodatkowe assety, które potem będę mógł sobie sprzedać. Działkę będę mógł zostawić, będzie można sprzedać razem, także tutaj bardzo, bardzo dużo możliwości. Czekamy na oficjalną informację z Sandboxa.
Informacja z Celsius. Wczoraj dostaliście ode mnie film, w jaki sposób działa aplikacja, gdzie pokazałem plusy i minusy aplikacji, pokazałem, czy warto tam trzymać stablecoina, czy nie. Oczywiście to jest moje prywatne zdanie, to nie jest porada inwestycyjna, natomiast dzisiaj mamy informację, że jeden z kodów jest już nieaktywny. Oczywiście na filmie dałem tam informację, że kod jest ograniczony czasowo, natomiast z tego kodu nie można już korzystać. Natomiast jeżeli nie macie jeszcze Celsiusa, do odebrania jest teraz czterdzieści dolarów. Wszystkie informacje są w filmie i na naszych grupach, także sprawdźcie to. Bardzo fajna opcja właśnie tutaj na pasywny dochód ze swoich stable coinów. Lecimy sobie dalej. Dużo dzieje się w Frontier. Oczywiście mamy listing na Binance. Bardzo duża informacja dla wszystkich, którzy ten projekt mają. Ja jestem osobą, która ma ten projekt. No i mamy tutaj konkurs. No i oczywiście do wygrania są tokeny N F T, a więc jak widzicie tutaj dużo projektów gdzieś tam stara się liznąć tego rynku. Bardzo proste zasady. Pobrać Trust Wallet, myślę, że większość osób ma. Trzeba dać follow na Binance, na Binance Chain, na zwykłym Binance i dać follow Frontiera i skomentować tutaj swój adres właśnie albo kod E R C dwadzieścia. Także bardzo prosty konkurs, natomiast Frontier trochę odżywa, ten kurs znowu trochę wraca, ponad trzydzieści dziewięć procent poszedł w górę. Ja ciągle jestem jeszcze na minusie, bo ja ten projekt kupowałem gdzieś tam podczas FOMO, gdzieś tam kiedy, kiedy był ten szczyt na DeFi, a więc twardo sobie tutaj trzymam, oczywiście nie sprzedaję, myślę, że ten projekt jest na tyle mocny, mocny, że spokojnie jest tutaj w stanie pójść, pójść po nowe A T H. One były na poziomie oczywiście czterech dolarów, więc absolutnie dużo. Ja kupowałem w granicach zero przecinek dziewięć dolara, a więc również jestem sporo, gdzieś tam sporo na minusie, natomiast tutaj jeżeli chodzi o Frontier, spokojnie sobie czekam. Lecimy sobie dalej na Binance. Pamiętajcie, Launchpool to jest coś, gdzie możecie zarabiać na bieżąco. Warto mieć Binance Coina, który daje nam dzisiaj niesamowite możliwości zarabiania właśnie poprzez trzymanie tego tokena na giełdzie Binance i poprzez uczestnictwo w różnego rodzaju tam konkursach. Mamy teraz kolejny Launchpool. Warto wziąć w tym udział, bo dodatkowo dziesięć dodatkowych osób otrzyma właśnie sto dolarów w U N F I. Także wszystko macie na stronce launchpad kropka binance kropka com. Jeżeli macie swoje Binance Coiny i one leżą, to możecie wrzucić je właśnie tutaj na Launchpoola. Wtedy, wtedy dostajecie te tokeny dodatkowo. Jest również Binance Vault, a więc możliwość tutaj zarabiania poprzez jedno kliknięcie. Także warto zagonić swoje Binance Coiny do pracy. Pamiętajcie, że giełda Binance jest to dzisiaj numer jeden na świecie, jeżeli chodzi o giełdy i jest to giełda, która dzisiaj daje niesamowite możliwości, a sam Binance Coin charakteryzuje się dość dużą stabilnością, dlatego ja tutaj cały czas swoje Binance Coiny pomnażam. Lecimy sobie dalej. Pamiętajcie, pamiętacie giełdę Mesę, którą pokazywałem, a więc giełdę, która wprowadziła możliwość kupowania mikroakcji takich firm jak Tesla, takich firm jak Microsoft. Mamy tu dobrą informację, w końcu ruszył ich token, a więc M E S X. Jeżeli jesteście zainteresowani tym projektem, można sobie sprawdzić, także można ten token już kupować, natomiast jest również informacja, że można tutaj go stakeować, a więc można robić stake. Jeżeli uważacie, że giełda będzie się rozwijać, jeżeli uważacie, że te mikroakcje są czymś fajnym, jeżeli widzicie tutaj potencjał, no to macie możliwość stakeowania.
Aby stakeować, cała informacja jest oczywiście podana, podana na Medium. Tutaj, aby stakeować, trzeba mieć dwa coiny, także tutaj nie trzeba dodawać płynności, ale trzeba mieć dwa coiny na portfelu, a więc ten coin główny A R C C, coin, który już pokazywaliśmy, no i nowy token, a więc M E S X. Wystarczy te dwa tokeny zakupić. M E S X oczywiście jest w parze w tej chwili tylko i wyłącznie do A R C C, gdzieś jeden projekt tutaj stara się ciągnąć drugi, natomiast jeżeli jesteście zainteresowani, widzicie tutaj potencjał, no i chcecie zakupić te tokeny, no to warto kupić sobie trochę więcej tego A R C C, wrzucić sobie, wrzucić sobie na giełdę i niech to się kopie i wiadomo, że giełda będzie się rozwijać, to i sam token giełdowy powinien rosnąć. Także taka informacja, ja tutaj cały czas śledzę ten projekt na bieżąco, także widać, że idą do przodu, wszystko idzie zgodnie z roadmapem, listing został również zrobiony zgodnie z roadmapem, także warto, warto tutaj sobie obserwować, śledzić sobie cenę, także wszystko na bieżąco można sobie sprawdzać. Lecimy sobie dalej. Słuchajcie, bardzo dużo dzieje się w projekcie Kardia Chain. To jest projekt, który mi osobiście dał zarobić ze trzy razy po trzysta do czterysta procent. Wielokrotnie go kupowaliśmy, sprze-, sprzedawaliśmy, pokazywaliśmy to oczywiście, oczywiście na naszych grupach. Także jest to projekt, który w tej bańce DeFi, projekt, który gdzieś tam kryptoekipa mocno promowała, dał, dał niesamowicie zarobić. Ja oczywiście zostawiłem sobie tylko dziesięć procent, sprzedałem wszystko, zarobiłem, natomiast teraz zastanawiam się dość poważnie, czy do tego projektu nie wrócić. Bardzo dużo rzeczy się dzieje, współpraca z L G, o tym mówiliśmy, kolejna faza testnetu, to są takie najważniejsze informacje. Mamy również informację, że odpalają jakąś grę opartą, opartą właśnie o N F T, a więc jak widzicie tutaj bardzo dużo się dzieje. Ja tu jeszcze się nie zagłębiałem, to się ma, ma nazywać Kai Zodiac, a więc N F T Hunger Game, także coś opartego o N F T, jakieś tutaj krowy, inne rzeczy, natomiast oni naprawdę robią bardzo dużo w Azji. Ty, można już płacić w taksówkach, są duże partnerstwa, gdzieś tam wychodzą do tej azjatyckiej społeczności, jeżeli chodzi o gry, jak widzicie. A więc tutaj dzieje się naprawdę dużo, cena jest ciągle niska, zero przecinek zero jeden jeden siedem dolara, market cap na poziomie trzydziestu milionów dolarów. Przypominam, A T H było tutaj na poziomie zero przecinek cztery dolara, także my tutaj w tym okresie sprzedawaliśmy, kupowaliśmy to, to bardzo nisko. Zastanawiam się mocno, czy do projektu nie wrócić, będę śledził cenę i najprawdopodobniej, najprawdopodobniej sobie, sobie tutaj ten projekt odkupię, bo widać, że dużo się dzieje. Na koniec airdrop. Dawno Wam nie dawałem airdropu, takiego, którego nie dają inni. Słuchajcie, Finance Vote to jest projekt, który nie jest gdzieś tam za bardzo znany, natomiast jest bardzo prosty, bardzo prosty airdrop i tutaj do, y, ma szansę wygrać aż, aż sto osób po sto dolarów. sto osób po sto dolarów to jest bardzo dużo, biorąc pod uwagę, że bardzo mało osób śledzi ten projekt.
Bardzo osób, bardzo mało osób zna ten projekt. Szansa na zwycięstwo jest tutaj naprawdę duża. Dopiero tak naprawdę dziewiętnaście osób gdzieś tam tutaj to zretweetowało. Także macie tutaj formę, bardzo proste, naprawdę bardzo prosta rzecz do wypełnienia, bardzo proste zadania, trzeba dać follow, trzeba dołączyć standardowo do grupy na Twitterze, na Telegramie, wprowadzić tutaj, wprowadzić tutaj swoje dane z Twittera, właśnie podać swój portfel E R C dwadzieścia, Telegram I D, proste rzeczy. Natomiast moim zdaniem będzie tutaj, oczywiście każdy nie wygra, bo to nie jest realne, ale słuchajcie, ten projekt nie jest jeszcze znany, sto osób po sto dolarów to jest naprawdę coś, gdzie można wygrać, także zachęcam Was, żeby ten airdrop zrobić. Słuchajcie, tak jak widzicie, dużo się dzieje. Dla mnie ten tydzień był bardzo mocny, dużo nowych filmów dostaliście na kanał. Zobaczcie film o naszym nowym projekcie, a więc o projekcie GeoCash. Zobaczcie tą aplikację, bo projekt jest naprawdę niesamowity i już niedługo będzie wprowadzał nowe produkty. Zobaczcie film o Celsiuszu, obie-, odbierzcie bonus, bo warto odebrać te czterdzieści dolarów. Ja dzisiaj szykuję dwa nowe filmy. Czekamy oczywiście na sprzedaż działek na Sandboxie. Bardzo mocno śledzimy rynek N F T, bardzo odbieramy na bieżąco i zarabiamy z Crypto kropka com, zarabiamy z Binance'em, także tutaj zarabiamy w kilku miejscach, kopiemy kryptowaluty, dużo się dzieje, widzimy się jutro, zostaw łapkę, zostaw subskrypcję, wszystkiego dobrego na dzisiaj i do usłyszenia. Hej!